O, przepraszam. <laughs> Witajcie, kochani. Wracam właśnie z głoszenia, kochani. Ja mówię, bo głosiłem chwilę po angielsku, podeszła pani z Niemiec do mnie, wiecie, i powiedziała, że dziękuję po niemiecku, ale rozumiała trochę po polsku, może ktoś jej tłumaczył również po polsku, ale podziękowała za Ewangelię, nie? Za to słowo i chwała Bogu. Również podszedł człowiek na koniec głoszenia, zatrzyma. Nie da się rozmawiać, nie? Kiedyś człowieka to interesowało, nie? To takie świrowanie na ulicy, ale co z tego, że człowiek, widzicie, jak to pismo się wypełnia. Czym człowiek tak naprawdę żyje? Pożądliwościami tego pieniądza i pychą życia, no właśnie. Ale nie jest to po to, żeby obgadywać kogokolwiek, to jest po to, żeby pobudzić twoje serce do prawdy. Idę, idę, kroczę drogą wąską. Jestem szczęśliwy, ponieważ podszedł człowiek w ogóle, wiecie, przechodził człowiek, który zatrzymał się w okularach, był takich słonecznych, zatrzymał się normalnie jak wryty i słuchał i powiedział, że przekonałeś mnie, wiecie? <laughs> A ja powiedziałem mu, nie, ja nie przekonałem. Może, wiecie, wierzę, że ziarno padło na dobrą glebę serca. On odwrócił się, usiadł, posłuchał przez pół godziny, popatrzył się na mnie, pokazał na niebo i poszedł. A ja powiedziałem, człowieku, kocham cię, otwórz serce na Boga żywego, otwórz Słowo Boże i konsumuj pokarm, którym jest Jezus Chrystus. Podążaj do mety, pokutuj w imię Jezusa Chrystusa, wyznaj grzechy, zaproś Go do swojego życia, On przyjdzie w miłości. No i kochani, widzicie, i Boże kochany, jeżeli twoja wiara nie będzie, to co mówię, jak ziarnko gorczycy, nie? Musi być jak ziarnko gorczycy. Tam Jezus Chrystus powiedział, jeżeli przechodzisz jakieś turbulencje w życiu, to tak samo, jak z apostołami tą łodzią płynęli, jak apostołowie płynęli z Jezusem Chrystusem tą łodzią, to tak samo przyszła powódź i co? Jak Jezus Chrystus zasnął na chwilę. Wszyscy zaczęli panikować, nie? Nie ma nic nowego pod słońcem, zawsze będę to mówił, co było, to będzie. I to są właśnie słowa Boga żywego. Zobaczcie, jakie piękne niebo. Moc była Ducha Świętego, prawda Ewangelii, prawda Słowa Bożego, nie obłuda, nie religia, nie dodawanie, nie zmienianie, ale prawda, czyste Słowo Boże, nie? Wiecie, bo to tak działa. Jeżeli zawierzymy religii, jak ja również byłem takim człowiekiem przez 40 lat, 43 lata mojego życia. Ale budynek jest martwy. Pan Bóg cię może podźwignąć ze swojej cielesnej natury, ukrzyżować ją przez wiarę w Niego, przez pokutę, przez wyznanie grzechów, gdy zamieszka w twoim sercu.
Bardzo dużo, bardzo dużo ludzi patrzyło się, bardzo dużo ludzi słuchało. Podszedł człowiek nagle, ale ja czuję po prostu, kiedy duch Antychrysta przychodzi, żeby zakłócać, kochani, bo Pan Bóg daje tą zdolność badania duchów. Dał ten dar. I czujesz, jak tylko podchodzi, wiesz, że on będzie przeszkadzał. On nie przyszedł po to, żeby się nakarmić, bo Pan Bóg chce zasiać w nim ziarno. On przyszedł po to, żeby właśnie zakłócić, zwieść, odciągnąć. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy budowali. Ja mówiłem dzisiaj na ulicy wszystkim ludziom, żeby budowali swój fundament na Pismie Świętym i żeby zbadali sobie serca, zanim cokolwiek powiedzą. Niech zapytają się przed Bogiem w swoim sercu, jeżeli mają wiarę w Jezusa Chrystusa, czy znają Jego tak naprawdę, czy przyjęli inną Ewangelię, innego Jezusa Chrystusa, ducha tego świata, który zwiedzie wszystkie narody. Bo droga jest wąska. Wąska droga, kochani, do wąskiej bramy. I ja to podkreślam. Wiecie, bardzo dużo ludzi idzie, impreza, muzyka, wiecie, patrzą, uśmiechają się, odrzucają. A ja mówię: człowieku, ja ciebie kocham. Ja kocham ciebie i będę głosił prawdę, ponieważ jest to z niebios dar. Dar z niebios. Chrystus zamieszkał w świątyni, przemienił serce. Ja nie potrafię nienawidzić człowieka. Ja mówię, że możesz mnie nienawidzieć, możesz mnie opluć, możesz mnie obrzucać czymkolwiek, a ja cię będę kochał i dlatego będę głosił prawdę. Bo Pan Bóg chce ciebie zbawić, bo Pan Bóg umiłował każdego człowieka i zwleka, żeby doprowadzić go do pokuty. Ale jak człowiek ma usłyszeć prawdę? Czy jeżeli mówisz, że jesteś, że masz wiarę w Jezusa Chrystusa, czy wyjdziesz, czy jesteś w stanie ogłosić, że podążasz za Nim tu i teraz? Jeżeli chcesz mieć argument z tym słowem, wiedz, że to są słowa czyste, to jest pokarm Boży pozostawiony dla nas jako fundament, jako drogowskaz, który doprowadzi nas do poznania Chrystusa. Bo Pan Bóg tego chce. Ale czy ty chcesz tego? Czy ty tego chcesz? Czy ty wolisz wybrać naukę ludzką, z wieszczą, prowadzonym duchom tego świata? To jest pytanie do ciebie. To jest pytanie do każdego z was i również moje, ponieważ my wszyscy musimy badać swoje serca. Badajmy je, podążajmy drogą wąską, I konsumujmy pokarm, żebyśmy nie byli zwiedzeni. Badajmy duchy, bo on będzie przychodził. On będzie szeptał. On będzie przychodził przez innych ludzi zwiedzonych, żeby cię odciągnąć od prawdy. On będzie przychodził, żeby cię zwieść, bo to mówi Pismo Święte. To pokazał nam Jezus Chrystus. A skoro nie ma nic nowego pod słońcem, co było, to będzie, to znaczy, że to się dzieje w naszych czasach również. W tym momencie. Wiecie, ja nie jestem tu po to, żeby kogokolwiek umoralniać, prawda? Nie jestem tu po to, żeby kogokolwiek umoralniać, czy wytykać komuś grzechy, bo wszyscy zgrzeszyli. Ale Pan Bóg daje autorytet, żeby przekazać prawdę. Jeżeli przez 4 lata wyciągnął tą belkę z oka, to teraz właśnie na tym polega. Jeżeli jesteś zrodzony z Ducha Świętego i przed Bogiem prawo stoisz, <clears throat> przepraszam, a On dał tobie, a On tobie oblał cię krwią, oczyścił twoje grzechy i prowadzi cię Duchem Świętym, obierając ciebie jak cebulę po prostu, to teraz masz autorytet, żeby wyjść i podzielić się ze światem. Jesteś zbudowany, jesteś Jego uczniem, jesteś Jego apostołem i głosisz po prostu prawdę. I Pan Bóg buduje ciebie właśnie w tą wiedzę, która przychodzi w Duchu Świętym, w mądrości w Duchu Świętym odpowiadasz na każde pytanie człowieka. I cielesność po prostu rozpada się, bo jest budowana na piachu. Jeżeli jesteś zbudowany na piachu, a nie na skale, na słowie Boga żywego, to się rozpadniesz. Gdy tylko przyjdzie deszcz, huragan, rozpadniesz się, twój dom nie przetrwa. Dlatego jest tak ważne, żeby konsumować pokarm i być blisko w relacji z Bogiem w Duchu Świętym. Konsumować pokarm i podążać wąską drogą w oddzieleniu. Bo Pan Bóg wywołuje z tego świata. Wywołuje. Przywdziewa. Daje tobie tarczę, hełm zbawienia, tarczę wiary, w buty Ewangelii. Zaciśnie ci pas na biodrach i da ci miecz słowa, którym będzie żywe i skuteczne i przeniknie duszę i ducha, stawy i szpik. I przemówi do człowieka. I człowiek ukorzy się pod potężną ręką sprawiedliwości, bez swej godności zanurzy się w krwi Chrystusa, w Jego miłości i będzie kroczył w prawości. Trzymajcie się, kochani, dochodzę do domu. Hej!
Jezus wybaczył mi grzechy. Jezus wypisał prawa w sercu mym. Idę za Jezusem, naśladuję Elohim. W Piśmie Świętym mam drogę od Boga.